Czy w Toilet Tower Defense uda mi się pokonać halloweenowego bossa? Zaraz się dowiemy. Tylko tu są jeszcze cukierki. I za cukierki można wydropić najlepsze halloweenowe potwory. Dobra, dziesięć jaj, dziesięć jaj, ile kosztuje? Ile? pięć tysięcy cukierków? A ile kosztuje pięć tysięcy cukierków? Co? sześć tysięcy robuxów za piętnaście tysięcy cukierków. Ja tu zbankrutuję! I sześć tysięcy to jeszcze by jakichś subów potrzeba, żeby wbić pięćset tysięcy na kanale. Mam nadzieję, że do końca roku zdążymy. Więc ja kupuję piętnaście tysięcy cukierków, a wy klikacie suba z dzwonem. O matko, kupiłem to, kupiłem to. Na pewno trzeba odpalić jeszcze szczęście. I kupić <laughs> ho, dziesięć jajec. Pierwsze dziesięć jajec, uwaga. O, ciekawe, czy to wyleci. Dobra, najpierw pojedynczo. Okej, rare, rare, Monster Speakerman. Co on w ogóle daje? No nawet dobry jest, nawet dobry. Aha, i teraz dziesięć już nie otworzę. No dobra. Rare, co to same rare'y? Ja potrzebuję... Nie, nie chcę Scary Speakermana. Scary Speakerman jest najsłabszy. Ja bym chciał tego Pumpkin Farmera chociaż. Albo Sinistera legendarnego, albo Mityka! dwadzieścia pięć tysięcy D P S-a. Dawaj, musi coś polecieć. No nie to! sześć tysięcy robuxów, za co? No dawaj Pumpkina. Tego farmera chociaż, no daj... No nie no, znowu Monster. Monster i Monster, no super! Dobra, kupuję jeszcze dziesięć. O tak. I kupuję jeszcze dziesięć. I otwieramy po dziesięć. No i co teraz? Uwaga, otwieramy dziesięć i... Eee, nie, tam był tylko epic. A był epic! Jest farmer, będzie dawał pieniądze! No i jeszcze jedna dycha, uwaga. Ostatnie dziesięć. Otwieramy dziesięć i... Legenda! Dobrze! <laughs> Ja tylko zanim go teraz znajdę, jak ja mam tyle tego wszystkiego. <laughs> O! Na samym końcu szesnaście tysięcy D P S-a biorę. No i Pumpkin Farmer. Teraz zobaczymy, czy przejdziemy pumpkinową mapkę. Bo na tej mapce czeka okrutny boss. O, o, co to tak szybko się zaczęło? Halo? Aha, a ja nic nie mam. No to za dwieście postawimy tego dziada. Hoduj mi pumpkinki, hoduj. Skip. O, o. Ja nie mam pieniędzy, czterysta nie mam jak postawić. To był zły pomysł. Skip! Szybko, za czterysta. O, ale zasięg, dobrze. Dawaj, dobrze, dawaj. Ale dobry jest. Sinister, kameraman legendarny mój. Ty, mm, kocham cię. Ten, co on ma na plecach, jaką minę? Dobre to! Ja cię kręcę, ile tych kibli tu jest! Na szczęście on już wali po pięćset. Ale on jest potężny! No i dokładamy tu pieniądze. Scientist daje pieniądze, Pumpkin daje pieniądze. Będzie elegant.
O matko, o matko, o matko! Szybko, skip! Eee, inżynier! O! Jedzie rower, będzie ochraniał. Już prawie kible wleciały. Kolejnego tego Sinistera będzie gdzieś trzeba tu na początek dać. Ale spokojnie, rowerek tu jedzie i daje radę. Jeszcze dwóch scientystów, a nawet jeszcze więcej. I przed wave'em jeszcze kolejnego pumpkina zaraz postawię. O, ale będzie pieniędzy. Mamy dwieście dolców i siedemset! Wow! A oni jeszcze nie są ulepszeni, nie mam ich wszystkich. Aaaa! Już piąty wave. Szybko tego dziada tu trzeba na początek dać. Dawaj, bij! O matko, o matko, podwójne jakieś. Aaaa! Upgrade jest za pięćset. No super, a ja straciłem właśnie pieniądze. To robimy kolejną farmę. O tutaj. Ale easy, patrzcie. One tu zaraz przyjdą i ich nie ma. <laughs> Noob, noob. Dobra, robimy skipa i tutaj upgrade'ujemy. I wali po tysiąc. O, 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 dobrze, niech bije po tysiąc, bo tutaj będzie, będzie. Szybko upgrade inżynierów jeszcze. Co tam się zaczyna dziać? Uważać mi tu, dziady, uważać mi tu. Czy możemy postawić czwartego pumpkina? Możemy! Ciekawe, ile można tego max. A, on na pierwszym levelu wali z piąchy, a na drugim ma już siekierę. Dawaj tego bossa, dawaj tego bossa. O, o, o. Dobrze, lejesz go, dawaj mocniej, mocniej. Yes! O, o, ej, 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 co mi go uśpiłeś? Ty! Gówniarzu jeden kiblowy. Potrzebujemy więcej tutaj farmy. O, jest! Postawiło się. O, no i super, no i gra się zacięła. Świetnie! No ja oszaleję! Ale przynajmniej wiem już, że pięć tych pumpkinów i cztery scientisty. Robimy upgrade. O, jak urosły dynie. Skip wave! O, dziewięćset! Upgrade! Od razu też inżyniera upgrade'ujemy. Dobrze, bij siekierą! Byleby mi tylko internetu znowu nie urwało. O, jest pięć tysięcy H P. Te dynie trzeba upgrade'ować. Pyk! Wo, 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 e, e, e. No, wynochaj mi stąd, dziady. I upgrade. Robimy skip wave, robimy upgrade'a Sinistera. Wow, dostał dwie siekiery i bije szybciej i mocniej. Po tysiąc pięćset. Ło, jetpack policjant. Dawaj go, dawaj go siekierą. Pięknie. Mm, mój kochany. To temu też walimy drugi, trzeci level. Dobrze. Duży kibel. Bij duży kibel, bij duży kibel. No ej! No, bij go. No i nie bił dużego kibla, no szaleję! To nie był dobry pomysł. Trzeba postawić inne. Trzeba postawić tytana! Tylko ciekawy jestem za co. Skip? Jest! O, dawaj, dawaj, dawaj. Tylko gdzie tego tytana teraz? Tu! O, tak, dobrze! Dawaj, tytan, musisz chronić! O, elegancko! Trzeba nasze farmy pieniążków zupgrade'ować teraz. Ja cię kręcę, jakie bydle. A to dwa tysiące Sinister kolejny. Dawaj go, dawaj go, dobrze! Jedziesz, ciśnij.
Ciesz! Dobrze, kible zdychają. Radzą sobie, radzą sobie. Dobra, no inżyniera też zupgrade'ujemy. Teraz kible dziesięć tysięcy H P. Ciekawe, co będzie, jak wyjdzie ten halloweenowy boss. Czy ja w ogóle przeżyję? Musimy zobaczyć, jak wygląda Synyster na czwartym levelu. Dobra, skipujemy. O, ale pieniędzy. I teraz upgrade. O, zbroję jakąś dostał. Po dwa tysiące co pół sekundy będzie bił. Elegancko. Jeszcze Titan Cameramana trzeba za tysiąc pięćset zupgrade'ować. Szybko. Dawaj, bij, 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 bij. Jest! O, tak. Tak jest! Ciach, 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 ciach. No i teraz powolutku trzeba tych scientystów ulepszać jeszcze. Dawać pieniądze! Gdzie pieniądze moje są? Za dynię, za dynię. Skip wave? O, tysiąc dolców ponad dostałem. To mi się podoba. Myślę, że dobrym pomysłem będzie tu drugi upgraded Titan. Skip wave i upgrade. No i patrzcie, co się dzieje. Idzie dziad, idzie dziad. Dual blade toilet. I co? Jajco! Nara, nara, nup, nup, nup. Ale tu się farmy tworzą. Pyk, dynia. No hoduj tą dynię, hoduj tą dynię tam, dziadu. Ale jaja, jaka czapka mi wyrosła. A, nie, to, to drzewo było. <laughs> To, to, to drzewo było.
What?
Ile teraz dostanę po kolejnych upgrade'ach? Ło! Prawie dwa koła za rundę. Nie no, tego Synystera też by trzeba było zupgrade'ować. Masz! Ciesz się, ciesz się, że bijesz po dwa tysiące. Aha, on nic mu prawie nie robi. Nie no, super. Ty bezużyteczna halloweenowa kupa złomu! No, przynajmniej bossa ubił. Jak ja wytrwam do głównego bossa na pięćdziesiątym levelu, co? O, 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 już tu prawie był. Trzeba upgrade'ować scientystów. No właśnie i zarobić na czołgi. Inżynier. Jeszcze tylko trzy tysiące i będą czołgi. Ale najpierw by wypadało kolejnego upgrade'a walnąć, skip wave i upgrade. Żeby było bezpiecznie. Oni są silni. Nie to co ten pajac tutaj, co udaje, że siekierami bije, a nic nie robi. Ciekawe, czy jak walnę skip wave, to będzie stać mnie na czołgi. Mamy dwa tysiące dwieście. Skip wave. Jest! Są czołgi! Moje ty kochany, puci, puci, mój kochany czołguś. Ja cię, co tu się dzieje? Kłopoty, kłopoty, czołg do ataku! Dawaj czołg, dawaj! sto tysięcy życia już tu mają, dziady. Ale czołgi pięćdziesiąt, spokojnie, dwa czołgi i nie ma jednego bossa. O, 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 uwaga, uwaga! I nie macie, bossie. O, ja cię kręcę! Idzie jakiś szczypce toilet. Za ile jest upgrade? Za trzy tysiące! Tego środkowego trzeba. Nie wiem, czy skip wave, czy nie. Dawaj trzy koła, dawaj trzy koła. Mutanty idą, dobrze. Dobra, skip, upgrade. Oby się udało, dawaj. Ja cię kręcę, co tu się dzieje? trzysta tysięcy H P prawie, dziad. I co, i co? E! E! Co jest? Co on zrobił? Czemu on się zawiesił mi nad tym? Ale jaja. Eee, ubiją go. <laughs> Nup, nup, nup. To ja kolejnych scientystów zaraz ulepszam. Pyk, pyk. Skip. Trzy tysiące mam. I cztery koła zaraz wjeżdża. Upgrade.
Ale wali już ten upgrade Titan Cameraman. Chodź tu, Dynio, chodź tu, czekam na ciebie. O, drugie czołgi też się niedługo przydadzą. Co? Już mam za dużo? No ja nie wierzę. Dobra, sorry, co jak co, ale jesteś ty bezużyteczny, więc ciebie nie zobaczymy na max levelu, ale zobaczymy tego jeszcze, spokojnie. Tylko najpierw trzeba drugie czołgi odzyskać. Pyk, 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 pyk. Ja cię od razu max level. No jeszcze rower się zdążył zrespić. Ale jadą teraz moje czołgi piękne, dobrze. Teraz trzeba upgrade'ować moich... Ej, nie śpij! No, wstał. Upgrade. O, teraz trzeba tak robić. I tu farmę zobaczcie, jak zupgrade'owałem. Jak ładnie wygląda. Ale pieniędzy dają. Na dwudziestym piątym levelu. O mat... Nie no, on jest naprawdę bezużyteczny. Phantom Toilet, co jest jakiś niewidzialny? Co to jest? Nie, a ten to jest badziewie, to jest badziewie. Tego się nie opłaca w ogóle tu stawiać. Ale jak zupgrade'uję, pyk, max level, ale fajne. Ile to pieniędzy daje? pięćset. Dobra, upgrade, upgrade, ale czad. Ale teraz pieniędzy dostałem. Aż trzeba by kolejnego upgrade'a postawić, tylko nie mogę, bo mam za dużo badziewia. Nie, on idzie na sprzedaż chyba. Przecież jego się nie opłaca, tu w ogóle on jest bez sensu. O matko, o matko, samoloty, mewy, biała mewa. O, nie ma białych mew. No, mityki to mityki, a nie jakieś popierdółki. Tu przynajmniej upgrade'ujemy farmy od razu. O, ale pieniędzy wpadło. Dobra, zobaczmy chociaż go, jak on będzie wyglądał na max level. Aha, to jeszcze nie jest max level. Ale jaja. No bij chociaż, pokaż jak bijesz. No coś tam uderzy, nie? Skip. Ale po cztery koła wlatuje. O matko, co tu się dzieje? Ma pięćset tysięcy ten ognisty. Siarczysty, ognisty, wynocha mi stąd. Ja cię kręcę, mam przekichane. Nie, sprze sprzedaję tego Sinistera, szybko. Dawaj, dawaj, upgraded. Gdzie go postawić? Tu. Upgrade, upgrade. Potrzebujesz upgrade'ów. Nie no, nie działa. Nie mogę. Jest! O, upgrade. Ale lagi, co się dzieje? O matko, o matko, o matko. Upgrade. Co tu się dzieje? Po co ja to skipowałem? Dobra, naprawdę trzeba je zupgrade'ować i to potężnie. Dawaj, no trzydzieści jest! Dobrze! Dzieje się, panie i panowie, dzieje się! Co to jest w ogóle? Jakiś szybco łapiesz znowu. A bo temu trzeba środkowemu zrobić max level za osiem tysięcy. O, pięć tysięcy sześćset. Zaraz zarobimy. O matko, ile mutantów! Pogrzało was, co to jakieś X-meny, że mutantów tyle? Moja armia czołgów się z nimi zaraz rozprawi. O, ale dobra, easy! No i wlatujemy z upgrade'em za osiem koła. O! Zapomniałem, że on głośnik odpala wtedy.
Ale czad. No elegancko z głośniczkiem wali, piękny zasięg. Laser U F O Toilet. No co mi tu nie widzialnujesz? Widzialnuj się, ale już. No, bo cię strzelać trzeba. Ale łatwiutko to wjeżdża. Teraz tu będzie max level za dziesięć tysięcy. O nie, te wybuchające dziady. Aaaa! Dobra, skipujemy, upgrade'ujemy. O! Ale teraz zasięg tego głośnika. Max level upgraded Titan Cameraman w końcu. Aha, te czerwone nawet nie doleciały, nie uśpiły. Nuby, nuby, nuby. A, co tu się dzieje? Wszystkich mi pousypiali, ile ich tu jest? O ja cię kręcę. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Ja nie wiem, czy ja dam radę, co to w ogóle jest? Jakiś pajączek toilet. O matko. No lać ich tam, lać ich! Wierzę w was, jesteście silni! Nie bójcie się! I ja cię kręcę, co się dzieje? Dawaj, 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 dobrze, dobrze, dobrze. Jest! Tak jest! Elegancko, upgrade za osiem koła. Co tu się dzieje? Chyba muszę zacząć sprzedawać farmerów. Albo scientistów, bo dają najmniej. O matko, o matko, o matko, o matko. Tu jest niebezpiecznie. Dobra, scientistów sprzedajemy. I stawiamy kolejnego upgradeda. Upgrade, upgrade. No i jeszcze jednego sprzedaję, no. No niech se radzą. Jest niesamowicie ciężko, wave trzydziesty dziewiąty. Brakuje mi dwóch tysięcy do maksa tego kolejnego upgradeda. Dawaj, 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 gościa, dawaj tego, dawaj! I jest! Uhuhu, upgrade! czterdziesty wave, jeszcze tylko dziesięć do tego pumpkina bossa.
Later.
Wave czterdziesty trzeci, ale tu jest mutantów. Mam nadzieję, że sobie poradzą. Dużo już mam na max levelu, no dużo. Jazda! Matko, co to jest? Massive Bassaw Owen, o matko! Ty, ty dziadu jesteś, ty jesteś jakiś niepoczytalny. Półtora miliona H P! Dawać dziady, dawać dziady, dacie radę. Wierzę w was. Dobra, temu też dam za trzy tysiące upgrade. O nie, idzie dziadyga, idzie! Atak! Nie no, kogo wy atakujecie? Czemu tych? A, bo tych też trzeba. Dobrze, smażyć dziada! Tak jest! I co, i co? Nup, nup, nup! O, ale to jest piękne! Haha, czterdziesty piąty! Ale mamy na max levelu kolejnego. Patrzcie, jaki zasięg, ale będzie zaraz strzelał. I strzela! Dobrze! Toxic Skull, Scientist Toilet, co za dziad! Idź stąd, dziadu, nikt cię tu nie chce. Dobra, chyba czas sprzedać tego scientista. I nie wiem, postawić kolejnego upgradeda? Nie ma gdzie! O, tu będzie stał. Ale zasięg, ohoho. Co tu się dzieje? Gin, dziadu! O nie, i ten dziad, ten dziad też musi zginąć. No właśnie tu do środka, smaż się tu. Ja cię kręcę, oni nic mu nie robią!
Zgincie go, zgincie go! Dobrze, lać dziada! Ty jeden gnojku, stary dziadku, ty. I, i, i... Jest! Udało się! Żyjemy! Szybko upgrade za osiem tysięcy. A, bomby! Przecież one chyba szybko zginą. No, no, no. O, dobrze, szybko giną, bardzo dobrze. Hahaha, easy. A może by tak, sprzedać farmę pumpkinów i postawić kolejne czołgi. O! O nie, o nie, o nie, no co tu się dzieje? Cztery wave'y do końca już zostały, więc już te pumpkiny za dużo mi nie dadzą. No i dorzuciłem kolejne czołgi. Ej, rower, skąd ty się tu przypałętałeś, dziady jeden? Oj, walczyć! czterdziesty siódmy wave, dawać! czterdziesty dziewiąty! Zaraz będzie dynia, boss dynia! O, radzimy sobie, dobrze! Bo sobie nie radzimy! O matko! Damy radę, damy radę, damy radę! Respić te czołgi! Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa! Ale tu jest gnój, nie chciałbym tutaj być, naprawdę. <laughs> Ostatnia runda. Z panem Dynią! Okej, wykluwa się Massive Buzzsaw Owen, Scientist Toilet, Szkielet Toilet i jest Mutant Pumpkin Toilet! Ale bydle! Ja cię kręcę, mam nadzieję, że pokonają tego dziada szybko! Tu trzeba jakiś upgrade zrobić. Upgrade! O, czołgi go biją, czołgi go biją, dobrze! O matko, już nie ma czołgów. Aaaa, pomocy! Dobra, szkielet toilet, dawaj, gincie, gincie! Więcej czołgów, więcej czołgów! Damy radę, nie no, przez taką armię to się nie przebije. Massive Buzzsaw, dawaj, giń! Co tu się dzieje? Idzie bydle wielkie! Halloweenowy boss! Dawać go! O nie, jeszcze ten scientist dziad jeden stary. To jest po prostu stary, wredny dziad. Oj, tego pumpkina, o matko, on sobie idzie! Aaa! Nie idź sobie, nie idź! Dawać go! Matko, nie uciekaj, nie uciekaj! Ale jest przechlapane, mam przechlapane. Dobrze, dobrze! On ma osiem milionów życia, co tu się dzieje? Jest scientist, scientist dead now! Dawaj go, dawać mutanta, dobrze! O, o, nie sięgają? Nie sięgają! Dawać go, czołgi! Moje kochane czołgi! O, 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 tak jest! I wygrałem! dwieście cukierków. To fajnie, że ja na te cukierki sześć tysięcy robuxów wydałem. A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz. Uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.